Cześć. Dzisiaj wam pokażę, jak podłączyć dekoder Polsatu do telewizora. Najpierw to pokażę, nie mam na razie Polsatu, a już kończył mi się abonament na telewizję. I pokażę tu o pana Aleksandra, jak to się zrobi. Część pierwsza. U pana Aleksandra niestety stara wersja tego dekodera. Jak widzicie, jest logo cyfrowego Polsatu. Nie ma nowego loga Polsatu, więc już nie poradzimy sobie. Dzisiaj wam pokażę, jak podłączyć to. Do tego potrzebuję antenę satelitarną. Jak widzicie, wtyk jest do końca włożony. Muszę... Dobra, kabla antenowego. Na pewno musimy potrzebować. Kabla zasilającego. Lub kabla HDMI. Lub SCART. Zależy, jaki telewizor macie. To jest dekoder pana Aleksandra. Najpierw podłączam do zasilania, bo on ma taki właśnie przedłużacz. Podłączamy do niego tym gniazdem do gniazda. Dobra. Teraz ważniejsze, żeby podłączyć dekoder do prądu. Ja użyję najgorszego wzmacniacza, który ma pan Aleksander. To jest najgorszy zasilacz chyba ze starego dekodera HD 3000. Bo chyba zepsuł chyba mu się zasilacz. Następnym to podłączacie podłączam do dekodera. Jak widzicie. O, dobra. Dobra, nie wyszło. Dobra, jest. Bo to jest najgorsze zasilanie. Następnym krokiem jest podłączenie kabla HDMI. Tu jest, jak widać, pierwsza końcówka. Podłączam do dekodera, a później do telewizora. O, widzicie? Jeżeli ja niestety wejścia z kart ten Aleksander. Aleksander ustawił na wejście HDMI 3. To podpinam pod HDMI 3. Jak widzicie? Telewizor podpinam pod HDMI 3.
Dobra. Teraz podłączam. Najlepiej wykorzystać tu zwykłej anteny satelitarnej. Akurat ta antena satelitarna by bardzo, bardzo gorzej się sprawuje. Niestety. To podłączamy do dekodera. Na wejście antenowe. Czekajcie. Dobra, mam podłączony. Antenę satelitarną. Widzicie, mój telewizor. Dekoder jest włączony na kanał 905. Teraz pozostaje, jedyne co pozostaje, to włączyć telewizor. Jak widzicie, telewizor i monitor jest, znaczy dekoder. Ja się sprawuje. Przepraszam. Jak widać, dekoder i telewizor dobrze działa, tylko musiałem wtyk HDMI z telewizora do podłączyć, podłączyć i odłączyć jeszcze raz, żeby był sygnał. To więc dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam wszystkich widzów i cześć.